Chyba.
Ciężko nam było spotkać się na tą sesję nagraniową. Pomyśl, co by było, gdyby ktoś inny miał za nas to zaplanować.
Za, za planować, no. Pytaniem, które ostatnio bardzo lubię zadawać, jest pytanie skierowane do product ownerów. Czy ty, drogi product ownerze, planujesz, czy planuje zespół? Przeważnie odpowiedź jest dobra, czyli planuje się zespół.
Mhm.
Ale wtedy trzeba zadać pytanie uszczegóławiające.
Mhm.
Czy to jest tak, że ten backlog sprintu jest stworzony przed planowaniem i tam już są odpowiednie rzeczy wrzucone do tego backlogu sprintu i często nawet przypisane do poszczególnych osób? Czy to na planowaniu osoby z zespołu fizycznie czy też wirtualnie przeciągają elementy z backlogu produktu do backlogu sprintu samodzielnie?
Mhm.
No i tu już jest, tu już odpowiedzi są różne.
Mhm. A czy wiem, do czego pijesz? I zaraz jakby zostawię Ci tą przyjemność, bo wiem, co chcesz powiedzieć odnośnie zaplanowania, różnicy między zaplanowaniem przez kogoś, a zaplanowaniem przez zespół. To jest tak jak to, co powiedzieliśmy na samym początku, co by było, gdyby ktoś zaplanował za nas czas tego nagrania, ale żeby jeszcze jakby troszeczkę bardziej uzmysłowić to, o czym mówimy. Nie wiem skąd, ale faktycznie zdarza się czasami taka sytuacja, że mm, product ownerzy mają taką manierę wrzucania, czy tak naprawdę mm, odwzorowania, o może to jest lepsze słowo, odwzorowania szczytu swojego backlogu według kolejności w tak zwanym feature sprincie, czyli w sprincie, który będzie kolejny potem, który realizujemy i który będzie planowany właśnie przez kogoś, wiadomo już kogo.
Czyli mamy sprint dwudziesty, który się toczy i sprint dwudziesty pierwszy, w którym są rzeczy na przyszły sprint.
Tak. Tak jest. Tak jest. Żeby nie było. My, my często pytamy dlaczego. Po co to robisz, nie?
Najczęściej słyszymy, że no bo żeby było wiadomo, co jest do zrobienia w najbliższej kolejności.
Tak.
I wtedy tu pojawia się pytanie, no ale przecież i tak widać w backlogu i tu się zaczynają schody, no bo wtedy, ale wtedy bym musiał się zajmować całym backlogiem i tam układać go w kolejności.
Tak. I, i to jest jedna odpowiedź. O, to, albo dobra, dokończ, układać go w kolejności i.
No i, no i priorytetyzować jakby i, i, się, i jakby sprawdzać, co faktycznie jest najważniejsze.
Tak. Tak. I to jest, i to jest jedna odpowiedź. A druga odpowiedź, która często pada, to jest kwestia widoczności. Nie? Że jeżeli poukładam sobie te tematy w tym osobnym sprincie i oddzielę je grubą kreską, no to faktycznie wtedy ja widzę, że to jest ten zakres następnego sprintu dwudziestego pierwszego, tak jak powiedziałeś przed chwilą, a tutaj poniżej mam backlog, którym się nie muszę zajmować, bo to jest właśnie ten, ten case.
Tak, że, tak, dokładnie. To się wiąże ze sobą. Po prostu ja nie muszę tam się tył, a skupiam się tylko i wyłącznie na tej części.
Tak.
To oczywiście myślenie ma mnóstwo wad.
Tak. Znaczy na pewno jest dla tych product ownerów, na pewno jest jeden plus, a mianowicie no mają pozornie, tak, ale też to jest pozorność, nie?
Nie muszą się zajmować
Że nie muszą się tym zajmować. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, pozornie jest to bardziej, e, bardziej widoczne, ale z drugiej strony, kurczę, no, to pytanie, które zawsze zadajemy, czym się różni umieszczenie tego w tym osobnym sprincie dwudziestym pierwszym od pozostawienia tego w backlogu?
widoczne. Tylko na szczycie.
Tylko na szczycie i tak naprawdę poukładany dokładno, dokładnie w ten sam sposób, tylko nie przypisany do sprintu i nie znajdującego się, jeżeli korzystamy z Jiry oczywiście, nie znajdującego się w osobnym boksie, nie? W osobnym pudełeczku.
No i tu odpowiedzi są różne, ale co często pokazują, że chyba nie do końca o to nam chodziło.
Dziło.
No bo czasami pada odpowiedź pod tytułem, to ja, bo ja chcę wiedzieć, co będziemy robić w następnym sprincie.
Mhm.
No ale tu jest kontra oczywista pod tytułem, my jeszcze nie wiemy, jak poszedł nam ten sprint. Może się okazać, że nic z niego nie zrobimy, wtedy nic nie ruszymy z tego, co już drogi product ownerze sobie przygotowałeś na ten sprint dwudziesty pierwszy, bo będziemy dokańczać rzeczy z poprzedniego. I to jest, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, że to jest jakby taki zwiastun takiego myślenia właśnie, ja będę planował pracę komuś w sprintach, zamiast, słuchajcie, tu są rzeczy, które są najważniejsze, zróbcie tyle, ile dacie radę zrobić. Bo to jest ta, ta różnica, ja chyba chciałbym do niej przejść teraz, że jak ktoś nam zaplanuje, to zawsze jest zdjęcie z nas odpowiedzialności.
Tak jest. Tak. Gdyby ktoś nam zaplanował termin dzisiejszego spotkania i ktoś by na przykład wyznaczył nam termin na piętnastą, to byś nie zdążył, ja bym nie zdążył i na pytanie, dlaczego już się nie spotkaliśmy, nie nagraliśmy, moglibyśmy powiedzieć, bo on.
Bo on, bo on nam wyznaczył taką nierealną godzinę.
Tak. Tak jest.
My jesteśmy okej. No i tu jest,
Może nawet powiedzielibyśmy, że nie zdążymy, a on by się uparł i wyznaczył na piętnastą.
tak.
Okej.
No i tutaj, o, to jest pięknie, bo często pada, pada odpowiedź, no ja wrzucam do sprintu, ale przecież oni mogą powiedzieć, że to jest za dużo.
Tak.
Tylko to jest ta różnica, że nie każdemu jest tak samo łatwo, a wręcz bym zaryzykował stwierdzenie, że łatwiej jest powiedzieć, zrobię pierwsze, drugie i trzecie tyle, niż no z tych pięciu, które wrzuciłeś, to tego piątego chyba nie dam rady, nie? Bo po pierwsze trzeba zdobyć się na odwagę i, i móc to powiedzieć.
O właśnie, to chciałem powiedzieć.
Po drugie, dużo wygodniej jest, no, e, no dobra, spróbuję, bo jak się nie uda, to przecież to nie jest mój problem, bo to nie ja się planowałem, nie?
Tak jest.
I jakby ta, ta fizyczna czynność tego, że ja faktycznie, czy my jako zespół, nie? No bo to nie są przecież zadania indywidualne, my jako zespół mówimy, że zrobimy od szczytu backlogu, licząc to pierwsze, drugie, trzecie, czwarte i tyle, i więcej nie damy rady. No, oczywiście ktoś może powiedzieć, no może piąty, nie, piąty jest za dużo, nie? Możemy po- pogadać, ale wychodzimy z punktu widzenia, my zaplanowaliśmy tyle, ile uważamy, że damy radę zrobić, reszta już czujemy, że jest dociskaniem. A tutaj wychodzimy, o, zróbcie tyle, no i jak chcecie zrobić mniej, to musicie mieć jakieś dobre powody. Nie?
Znaczy na pewno jest jeszcze tutaj jeden ten aspekt, o którym powiedziałeś, ja go chcę podkreślić, a mianowicie w tej sytuacji planowania przez zespół, wyciągania z backlogu, a nie omawiania rzeczy, które w, back, w backlogu sprintu następnego już się znajdują, dajemy sobie co najmniej szansę o tym, że będę musiał ten temat przeciągnąć, a co za tym idzie, ludzie pomyślą, nie? Czy to jest mhm. możliwe do zrealizowania. Albo nawet będziemy mieli okazję do drobnej dyskusji, e, czy faktycznie uda się to zrobić, czy nie. Kwestią jakby zupełnie osobną jest to, czy ten zespół zaplanuje to, czy nie, ale na pewno będziemy mieli tą szansę się nad tym zastanowić. Ten drugi przykład, o którym powiedziałeś, że już jest to zaplanowane, no siłą rzeczy, jeżeli ludzie czują, że od nich się tego nie wymaga i nie zależy od nich zakres prac, które będą realizowali, no to siłą rzeczy e, no tej dyskusji w ogóle nie będzie, nie? Raz odwaga, o której powiedziałeś, dwa zaangażowanie, nie? No ludzie, którzy jakby przyzwyczaili się do tego, że ktoś już im tworzy ten sprint i oni mają tylko i wyłącznie kiwnąć głową, że jest to możliwe do zrobienia, no nie, oszukuj, nie oszukujmy się, nie będą zaangażowani w to, żeby się zaplanować dobrze.
Ja po raz trzeci bym podkreślił tą odwagę jeszcze, bo jest tak, że często patrzymy na, na zespół jako na taki spójną grupę ludzi.
Tak. Mhm.
Nie? Że Product Owner mówi, no nie, jak komuś nie pasuje, to mówi. Tylko pytanie, czy na pewno wszyscy, bo się okaże na przykład, że trzy osoby nigdy nie powiedzą, bo nie, nie mają tego w naturze.
Mhm.
Nie? Bo jest to jest im ciężko, albo zostały, pracowały zawsze w takich, w takich miejscach, gdzie no jak trzeba było, to się robiło i tyle. E, to raz, a dwa, że no jakby sobie zamykamy sami drogę do, do tego, żeby wprowadzić jakiekolwiek zmiany. Nie? I, no i tutaj bym bardzo uczulał, jakby to no, odpowiedź na pytanie, czy product owner planuje zespół, brzmi bardzo, bardzo, bardzo nie. W idealnym świecie, to może jeszcze podkreślmy, że byłoby tak, że product owner zainteresowuje zespół backlogiem, my wiemy, co tam jest, znamy ten cel produktu, wiemy, na czym nam najbardziej zależy, no i staramy się to zrobić.
Tak. Tak.
Nie? Jeżeli ktoś nam planuje pracę, to ja nie muszę wiedzieć, co jest w backlogu, bo i tak dostanę jakąś działkę rzeczy do roboty. Nie muszę wiedzieć, czy to jest ważne, czy to jest mniej ważne, bo skoro wrzucałem, to chyba ważne, ale też mnie nie obchodzą jakieś terminy, jakieś rzeczy związane z szerszym planem, no bo ja i tak mam powiedziane, co mam robić.
A po drugie, ktoś, masz nadzieję, że ktoś się o to zatroszczył, układając ci plan na, na następny sprint, nie?
Tak. Tak. I, I odpowiedź na pytanie, swoją drogą też dobre, trzeba gdzieś zapisać jako, jako temat na film, jak angażować zespół. To planowanie pracy zespołowi to jest działanie dokładnie odwrotne do angażowania ich w rozwój tego produktu, bo ich to przestaje obchodzić.
Mhm.
Bo czemu miałoby?
No dobra, reasumując, planuję zespół, ale to jest jakby oczywista oczywistość, jak mówi klasyk, ale bardziej e, chodzi o to, że e, no, w tej sytuacji, o której dzisiaj rozmawiamy, absolutnie nie rekomendujemy, nawet jeżeli ktoś ma bardzo szczytne e, intencje i świetnie się dogaduje w zespole i ten zespół może pracuje nawet skutecznie, ale absolutnie odradzamy i nie rekomendujemy planowania, robienia czegoś takiego jak pla- wrzucania tych rzeczy, które prawdopodobnie będą realizowane przez zespół w następny sprint.
Mhm. I świetnie się dogaduje
To się w długim terminie odbije czkawką. W ten czy w inny sposób. Poprzez spadek zaangażowania zespołu, poprzez to, że zespół skończy w pewnej chwili, bo może tak być, realizować terminowo jakieś elementy i zawsze gdzieś to na samym końcu spadnie na, no wtedy na product ownera.
wtedy na product ownera. Jeszcze przyszło mi na koniec, że są takie sytuacje, w których więcej niż jeden sprint jest zaplanowany. Czyli tak zwane planowanie długoterminowe, na pięć sprintów do przodu.
Okej.
Ale o tym już nie będziemy mówić, bo wszyscy wiemy, że to jest straszna, straszna, straszna wtopa.
Wtopa.